Dlaczego Twój salon powinien mieć Instagrama i TikToka i dlaczego warto o to dbać regularnie? Ponieważ duża część młodych użytkowników właśnie tam szuka barbera. A skąd mają się o tym dowiedzieć, jeżeli nie ma Twojego salonu na danej platformie? Nagrywaj rolki, wrzucaj, udostępniaj, wysyłaj znajomym. To naprawdę działa i przynosi bardzo dużą część klientów. Jest to też bardzo ważne do zbudowania świadomości Twojej marki, o której mówiłem w poprzedniej rolce. Zapraszam Cię do sprawdzenia. Musisz po prostu pokazać się większej ilości użytkowników. I to też jest bardzo dobry sposób na pozyskiwanie klienta, jeżeli nie chcesz inwestować w płatne kampanie reklamowe. Duża część moich nowych klientów, szczególnie tych młodych, przyszła z TikToka bądź Instagrama właśnie dlatego, że zobaczyli jedną z moich rolek i postanowili odwiedzić mój salon i skorzystać z moich usług. Fajnym rozwiązaniem jest też założenie sobie kanału na YouTube i wrzucanie filmików, tych, które wrzucasz na Instagrama czy na TikToka, w zakładkę Shorts. Uwierz mi, trochę ludzi też ogląda te shortsy.